Czy możliwe jest zrobienie parówki wieprzowej bez mięsa? Zapraszam na kolejny odcinek mojego wideobloga. Okazuje się, że znalezienie w supermarkecie parówek, w których jest więcej niż 50% mięsa, wcale nie jest takie proste. Niektórzy producenci do parówek nie dodają w ogóle mięsa. W takim razie co jemy w typowej polskiej parówce? Zajrzałem na stronę internetową Instytutu Żywności i Żywienia i dowiedziałem się, że parówka w 60% składa się z wody. W 30% z tłuszczu. A białko to pozostałe 10%. Nie chcę się trzymać. A białko to pozostałe 10%. Z tym, że to 10% białka to wcale nie znaczy, że to jest białko zwierzęce. Równie dobrze może być roślinne. A nawet jeżeli zwierzęce, to może być to na przykład kolagen, czyli białko, którego my nie wchłaniamy, które jest dla nas obojętne i pochodzi, chcecie wiedzieć, pochodzi z zmielonych ścięgien, chrząstek czy na przykład skór. Biorąc pod uwagę to, że parówka to głównie woda i tłuszcz, skąd w takim razie jej kolor i smak? Odpowiedzialne są za to chemiczne barwniki i ulepszacze smaku. Poza tym w parówce są jeszcze emulgatory, najczęściej fosforany i cytryniany, które powodują, że białko pęcznieje i wiąże jak gąbka ogromne ilości wody. Azotyn sodu konserwuje i nadaje różowy kolor. Glutaminian sodu poprawia smak. A koszenila to produkowany z odwłoków wysuszonych i zmielonych mszyc czerwony barwnik. To dlatego parówka wygląda tak, jak gdyby było w niej mięso. A poza tym mleczan sodu, fosforan sodu, izoaskorbinian sodu i azotan sodu. Smacznego! Zapraszam do subskrypcji kanału Nauka to Lubię.